Mam tak samo jak ty miasto moje, a w nim najpiękniejszy mój świat, najpiękniejsze dni. Zostawiłem tam kolorowe sny. Kiedyś zatrzymam czas i na skrzydłach jak ptak będę leciał co sił. Tam, gdzie moje sny i warszawskie kolorowe dni. Gdybyś ujrzeć chciał nadwiślański świt, już dziś wyruszaj ze mną tam.
Pożegnania ziemskiego nadszedł czas, lecz my się nie żegnamy. Jak pogodzić się z odejściem wymarzonego taty, syna, brata, wujka i przyjaciela? W każdym, kogo spotkałeś na swojej drodze, zostawiłeś cząstkę siebie. Byłeś naszym wszystkim, miłością, radością i wsparciem. Twoja dobroć i ogromne serce pozostaną z nami na zawsze. Twoje poczucie humoru niejednokrotnie potrafiło przegonić nawet najgorszy dzień. Zostawiłeś po sobie pustkę, której nic już nie zapełni. Otaczałeś wszystkich miłością i troską. Kochałeś życie i ludzi, czerpiąc z niego to, co najlepsze. Byłeś opoką, gdy grunt usuwał się spod nóg, zawsze gotowy stawić czoło przeciwnościom losu. Twoja inteligencja, nieustanne dążenie do pogłębiania wiedzy niejednokrotnie nas zadziwiały. Twardo stąpałeś po ziemi, wierny swoim zasadom i ideałom. Twój patriotyzm, miłość do ojczyzny oraz umiłowanie warszawskiej Woli były godne podziwu. Jednak twoim największym priorytetem zawsze byli najbliżsi i przyjaciele. Ze swoją kibicowską rodziną przeżyłeś wiele niezapomnianych chwil na meczach ukochanych klubów. Jako człowiek niezwykle wartościowy gromadziłeś wokół siebie wspaniałych ludzi, którzy dziś przyszli Cię pożegnać.
Z całego serca pragniemy podziękować wszystkim za okazane wsparcie oraz za obecność w tej niezwykle trudnej dla nas chwili. Pokazaliście dziś, co znaczy prawdziwa przyjaźń. Byliście dla niego rodziną z wyboru, która nigdy go nie opuściła. Szczególne podziękowania składamy dla Kaczmara, który do ostatniej minuty był z Prusikiem i bardzo nas wspierał w załatwianiu wszelkich formalności. Zajął się bratem najlepiej, jak tylko można sobie wyobrazić, za co jesteśmy ogromnie wdzięczni. Dziękujemy zakładowi pogrzebowemu Dariusz Budka z Żuromina za pełen profesjonalizm, empatię, dbałość o szczegóły i sprawienie, że dzięki Wam ten dzień tak udało się zorganizować. A z Tobą, Patryczku, nie żegnamy się. Mówimy do zobaczenia. Na zawsze pozostaniesz w naszych umysłach i sercach, jak wspomnienia wspólnie spędzonych chwil.
Mam tak samo jak ty miasto moje, a w nim najpiękniejszy mój świat, najpiękniejsze dni. Zostawiłem tam kolorowe sny. Kiedyś zatrzymam czas i na skrzydłach jak ptak będę leciał co sił. Tam, gdzie moje sny i warszawskie kolorowe dni. Gdybyś ujrzeć chciał nadwiślański świt, już dziś wyruszaj ze mną tam. Zobaczysz, jak przywita pięknie nas warszawski dzień. Mam tak samo jak ty.